Pani Iwona, jako przewodnicząca jury musiała pani podjąć ciężką decyzję, Rafał czy Natalia. Dlaczego zdecydowała się pani na Rafała?
Wiesz co, tak naprawdę Rafał tańczył w tej dogrywce dużo bardziej rytmicznie niż Natalia. Okej, jedna i druga para tańczyła w ogóle super, ale Natalia bardzo uciekała w tej czaczy z rytmą. Natomiast Rafał był bardzo, bardzo trzymał się muzyki, a u mnie, wiesz co, ten rytm to chyba jest najważniejsza, no to jest w ogóle pierwsze kryterium tańca. Nie ma rytmu, nie ma tańca tak naprawdę, więc chyba to przeważyło, bo wiesz co, tu nie mam jakichś prywatnych, że kogoś lubię czy nie. Uwielbiam Natalię, uwielbiam Rafała. Bardzo trudna decyzja, nawet z sędziami sobie mówiliśmy, nie chcemy więcej dogrywek, bo to taki wyrok trzeba na kogoś dać. Także to nie była wcale łatwa decyzja.
Czyli rozumiem, że nie podobała się pani ta władza.
Nie, no wiesz, jak już masz ją, to korzystasz z niej, natomiast jest to bardzo trudne, bo tak musisz podjąć takie, wiesz, ja jestem nauczona tego, ponieważ w tańcu towarzyskim na turniejach też, ja w programie Taniec z Gwiazdami mogę dać jednej parze 9, drugiej dać 9, trzeciej dać 9. Na turnieju nie ma remisu. Ja muszę decydować, ten ma pierwsze miejsce, ten ostatnie. Więc dla mnie nie jest to aż tak trudne. Jest to może bardziej, wiesz, to niewdzięczne. O, chyba tak powiem, niewdzięczne.
Pani Iwono, co pani sądzi o postawie pani Majki Jeżowskiej, która kontuzjowana wyszła na parkiet i nam tu zatańczyła?
Wiesz co, no pokazała, że to jest po prostu kobieta nie do zdarcia. Bardzo ją podziwiam za to, ale też rozumiem, bo ja niejednokrotnie sama tańczyłam albo w kontuzji, albo z jakimś bólem. Po prostu jak jest zadanie, to się je wykonuje. No mam nadzieję też, że nie przekroczyła jakiejś granicy, żeby to się też nie odbiło na jej zdrowiu. Natomiast zatańczyła jak na siebie bardzo dobrze, nawet tak, że gdybyśmy nie wiedzieli o kontuzji, to wcale nie wiedzielibyśmy, że ją ma.
Czyli rozumiem, że kontuzja nie miała wpływu na to, że pani dała jej 6 punktów, bo wiedząc, nie wiedząc, tak by pani dała.
Nie. Tak, tak, ponieważ zawsze było tak w przypadku wszystkich gwiazd, które tutaj tańczyły, nawet we wcześniejszych edycjach. Jeżeli ktoś był kontuzjowany, no wiesz, dla mnie jako sędziego jest krótka piłka. Albo tańczę i wtedy muszę mieć równe prawa z wszystkimi, albo po prostu rezygnuję i nie tańczę. Ale jeżeli poddaję się ocenie, to nie mogę, bo ty wiesz, co jakbym teraz ktoś mi powiedział, słuchaj, Maja ma kontuzję, a tam Zuzia boli głowa, a tam Krzysia, wiesz, nie wiem, boli <laughs> paluszek, no to byśmy zwariowali jako sędziowie. Tak, tak nie można.
To pani Iwono, który moment powinien być najodpowiedniejszy, żeby się wycofać, pani zdaniem, z programu?
To już taka lekarska decyzja. Taka lekarska. Widocznie lekarz jeszcze, że tak powiem, na ostatnią chwilę pozwolił. Lekarska decyzja, jak mówi lekarz absolutnie nie, no to wtedy tak, decydujemy.
Dziś pojawiła się na publiczności Doda. Czy marzy się pani występ Dody w Tańcu z Gwiazdami?
Bardzo, ale nie sądzę, żeby kiedykolwiek się zgodziła. Ale tak, wiesz co, bardzo, ja w ogóle bardzo podziwiam Dodę za niesamowity Rozwój, jaki jej towarzyszy, wiesz, od początku, może nie śledzę jej bardzo uważnie, no ale trudno też jej nie znać, wiemy, co robi. Jej rozwój jest po prostu tak dokonywany wielkimi krokami. Stała się, wiesz, mówiła kiedyś, że jest królową, ona tą królową się stała, naprawdę. To, co robi, wiesz, w swoich wystąpieniach, to są spektakle, to są takie nasze tak zwane showy, coś niesamowitego. Bardzo ją sobie cenię, a jeszcze do tego niesamowicie wygląda. Mówię o takiej fizyczności również, nie tylko o jej duchowości, ale też o fizyczności. A wiadomo, że powłoka to też jest bardzo ciężka praca, więc bardzo ją podziwiam.
A jak pani zdaniem ona by się prezentowała na parkiecie? Co mówi pani intuicja?
Myślę, że pięknie, bo ona jest bardzo taka filigranowa. Śmiem twierdzić, że ona ma takie ciało stworzone do pięknej prezentacji na parkiecie, więc wyglądałaby rewelacyjnie. No namówmy może ją, próbujcie. To trzeba by było skierować te głosy do fanów, żeby oni ją namawiali.
Petycje! Petycje niech piszą, to mam do pani ostatnie pytanie. Pani Iwono, prawie 60% Polaków ma nadwagę. Co pani o tym sądzi? Czy te statystyki panią przerażają?
Wiesz co, myślę, że tak. Ja uważam, że my teraz w ogóle bardzo jeszcze w nas jest pandemia, ponieważ zauważyłam, że my w pandemii chyba wszyscy sobie jakoś tak trochę odpuściliśmy, no może nie wszyscy, duża część. I po tej pandemii nie wszyscy potrafimy się, wiesz, też podnieść jeszcze. Myślę, że jemy bardzo niezdrowo. Sama praktycznie od takich 3 miesięcy, wiesz co, ja wiem, co jeść, czego nie jeść, ale wiedzieć, a robić to jeszcze są dwie różne rzeczy. I rzeczywiście od jakiegoś czasu bardzo, ale to bardzo staram się jeść po prostu zdrowo. I chyba to widzę, jak po pierwsze, jak jemy za duże ilości w ogóle jedzenia, na przykład dla mnie w tej chwili zjedzenie, wiesz, obiadu z przystawka, zupa, drugie deser jest niemożliwe. Myślę, że przez to, że jadłam niewiele i bardzo dużo warzyw, że ten mój żołądek też się trochę zmniejszył. Nie ukrywam, że chciałabym mieć siłę, żeby tak jak teraz się odżywiam, żeby tak móc się po prostu odżywiać, bo odżywiam się bardzo zdrowo.
Czyli pani zdaniem złe odżywianie spowodowało to, że 60% osób ma nadwagę i brak ruchu.
Ale ja uważam, że to w 90%. Tak samo jak, żeby schudnąć, musisz głównie zwrócić uwagę na to, co jesz. Tak samo w przypadku tycia. Sport i uprawianie sportu, ruchu pomagają tylko, ale uważam, że jeżeli miałabym wybrać, bardziej schudniesz jedząc odpowiednio niż ćwicząc. Jak będziesz dużo ćwiczył, ale dużo jadł albo źle jadł, to się nie schudnie. Oczywiście, że najlepiej wiesz wszystko, czyli zdrowa dieta, dużo ruchu, sen, spokój i tak dalej, ale moim zdaniem żywienie jest na pierwszym miejscu.
To co pani ze swojej diety wyrzuciła?
Słodycze przede wszystkim, Mąkę tą białą taką, czyli białą śmierć. Biały cukier, biała mąka, to w ogóle dwie podstawowe rzeczy. Staram się jeść ziemniaki, ale raz, wiesz, typu w miesiącu, bo ja je uwielbiam, ale też, żeby nie za dużo wrzucić. Oczywiście rzeczy typu, wiesz, pizza, takie jakieś przetworzone. Bardzo dużo jem praktycznie surowych lub też lekko przeze mnie przetworzonych warzyw. I do tego odrobinę białka i odrobinę tłuszczu. Odstawiłam wszystkie złe tłuszcze, słuchaj, tylko masło klarowane, olej kokosowy, gęsina, olej z gęsi, takie rzeczy. I rzeczywiście widzę, że mi to bardzo służy.
To ile by pani chciała zrzucić?
Jeszcze?
No.
No, jeszcze kilka dobrych kilogramów, ale jestem na najlepszej drodze, słuchaj, bo mi ładnie idzie.
A, okej. Tak, dziękuję bardzo.
Ale już teraz, wiesz, tak, ponieważ uważam, że jest okej, to teraz już tak będę spokojnie szła, bez nerwów. O tak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.